Kochani moi, ten live jest z Tatr, z moich kochanych gór, w których spędziłem swoje dzieciństwo. Czuję się tutaj jak z opowieści z Narnii. Tu poznałem Aslana. To, co do was chcę powiedzieć, to parę zdań. W Tatrach zawsze jestem blisko Boga, bo góry, podobnie jak Bóg, wszystko wybaczają. Ale konsekwencje ponosimy za nasze błędy sami. I w niebie jest tak samo. Bóg wybaczy każdemu, bo jest miłosierny w swojej sprawiedliwości, ale konsekwencje poniesiemy sami, bo jest sprawiedliwy w swoim miłosierdziu. Ostatnio dostałem informację z Jasnej Góry, ze spotkania Episkopatu Polski, że ujednolicono modlitwy i że prawdopodobnie zostanie zmieniony i ujednolicony mszał. Hierarchowie zachowują się jak faryzeusze za czasów Jezusa. Żyją w przepychu i w bogactwie. Nie są w stanie zakończyć rozpasania korupcji i pedofilii w Kościele. Paweł szósty w Ecclesiae Vitae uwolnił księży z dyscypliny trydenckiej i tego samego dnia wystąpiło dwustu księży. A w tej chwili w Polsce w wyniku pedofilii i tego, co się dzieje, występują następni. To niebo jest Jego, nie nasze. Nam pozwala na nie patrzeć, ale nie wszyscy dostąpią tego nieba. U Pana Boga są tylko dwa światy. I mimo tego, że Kościół modernistyczny, faryzejski mówi nam, że piekła nie ma, piekło jest. Piekło może być i na ziemi. Czyściec na ziemi niedługo przyjdzie, a do nieba nie wejdą wszyscy. Sprawiedliwi do nieba nie pójdą, bogaci nie dostąpią nieba. Tylko my, głupi, słabi, grzeszni, którzy wróciliśmy do Pana Boga w całej swojej słabości, możemy dostąpić nieba. W mojej książce Dawid, Uriel i Enoin idą cały czas na spotkanie ze złym, po to, aby podtrzymać niebo przed upadkiem. Podobnie my musimy walczyć o to, aby utrzymać niebo swoją modlitwą, poświęceniem i spędzać coraz więcej czasu z Panem Bogiem. Zastanawiam się, czy największym moim grzechem nie jest to, że najmniej, że mało poświęcam Panu Bogu czasu. Coraz mniej, bo zająłem się ludźmi, ale chcę ten talent, który dostałem od Niego, wykorzystać. A czasami się czuję, jakbym zakopał i Pan Bóg odbierze mi wszystko. Hmm.
Proszę was na ten ostatnie dni wakacji, abyście wybaczyli ludziom, którzy wam skrzywdzili was wszystkie ich grzechy. Abyście stali twardo na nogach jak te góry. Abyście byli jak koraliki w różańcu, jak szczyty tych gór. Ostatnio niektórzy hierarchowie mówią, że Bóg nie potrzebuje adwokatów, kolejne dla mnie modernistyczne kłamstwo. Bóg nas potrzebuje. Bóg chce, żebyśmy Go bronili, żebyśmy zbudowali siatkę ludzi modlących się i modlitwą podtrzymujących niebo. No więc bierzmy się do modlitwy. Czuję jak ten Dawid w mojej książce. Chłopak, który kiedyś zbłądził, a teraz słuchając modlitwy i Pana Boga, i tych, którzy są w Bogu, staram się walczyć o to niebo. Starajcie się wychowywać swoje dzieci i mówić ludziom, że jedyna droga to do nieba, bo tu na ziemi jest tylko chwila. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest tylko chwila. Dla mnie malutka, coraz mniejsza. Niedługo przekażę ludziom wszystko, co robię i będę przygotowywał się do odejścia stąd. W modlitwie. Po to, żeby oni kontynuowali moje dzieło tu na ziemi. Tak sportowe, jak i modlitewne, jak i pomocy bezdomnym, jak i czytania. Nie ustępujcie złemu. Nie dajcie się prowokować złemu. Przestańcie grzeszyć grzechami ciężkimi. Zapamiętajcie te słowa. Cudzołóstwo, pijaństwo, narkotyki, oszustwo, kłamanie, zabójstwo. One robią rany w sercu Jezusa. One kaleczą serce Najświętszej Marii Panny. Ojciec nie wie, co ma zrobić. Kiedyś dziewczynka w szkole zapytała się: Panie Boże, czy Ty nie możesz czegoś udźwignąć? Coś, co jest takie ciężkie do udźwignięcia. A ksiądz odpowiedział słowami: tak, Bogu najtrudniej jest udźwignąć człowieka z jego wolną wolą. Hmm.
Nie wiem, co wam powiedzieć. Ten obóz był wspaniały, świetnie ludzie ćwiczyli, była dobra atmosfera. Dawno tak nie było. Młodzi ludzie, piętnastolatek, który tutaj był, wreszcie mógł poczuć komfort bycia sobą. Nikt mu nie narzucał żadnej woli, mógł się świetnie bawić. I proszę Pana Boga, by wlał w, rodzi-, w rodziny jego, w rodziców i najbliższych tyle miłości, żeby mu nie zabronili kontynuowania jego radości. On się rozwija. On się może bardzo zmienić i może być wspaniałym człowiekiem. Żeby ci, którzy dostąpili w ostatnim czasie słabości w swoim życiu, wrócili na tą drogę, gdzie trzeba walczyć, gdzie trzeba być twardym i nieustępliwym, gdzie trzeba się modlić i ćwiczyć, nie rezygnować, nie zakopywać swojego talentu. Żeby chcieli kiedyś w przyszłości, kiedy już odejdę, kontynuować moją pracę. Dzieło, które zacząłem dla Pana Boga. Ewangelizacji przez sport. Młodych i starszych i dojrzałych. Te góry pokazują, jakie jest nasze życie poszarpane i słabe. Ale za każdym razem, jeżeli w nie idziemy, chcemy zdobyć szczyt. Więc starajmy się zdobyć ten szczyt naszego życia w walce o lepszy Boży świat. Pozdrawiam wszystkich. Życzę wam miłego słuchania. I pamiętajcie, we wtorek wracam. Godzina dziewiętnasta będę czytał dalsze przygody Dawida, Enoina i Uriela. Więc lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie jak najszerszej rzeszy ludzi, aby jak najwięcej z nas słuchało, aby jak najwięcej dzieci i młodych ludzi słuchało tych książek i zaczęło iść przez życie tak jak Dawid, tak jak bohaterowie naszych książek. Do zobaczenia we wtorek, godzina dziewiętnasta. Czytamy dalej. Udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, a jeżeli wasze serce mówi wam, że możecie pomóc fundacji, wpłaćcie swój grosz. Zapraszam, bo dzisiaj była premiera na naszą stronę w w w kropka forcefit kropka org. Jeszcze raz powtórzę, w w w kropka forcefit kropka org. Zaglądajcie tam, zobaczcie, kim jesteśmy i co robimy. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego i do zobaczenia we wtorek o dziewiętnastej.